Halo, halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Becik i w dzisiejszym odcinku nie jest to seria od biedaka do drwala, ale coś lepszego, bo w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowe jakieś rzeczy, które ostatnio dodano do Lumbera. Zaraz zobaczymy, co to. No a jeszcze na wstępie was zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na moim kanale i zapraszam was na mój serwer Discordowy, link macie w opisie. I jeszcze nowa rzecz, jak ktoś chce, to możecie dać donata. Link też macie w opisie na Tip and Donation i możecie zadać tam jakieś pytanie, na które ja odpowiem oczywiście na odcinku. Tak, oczywiście nikogo nie zmuszam. O, no, ale to by było na tyle z tych takich rzeczy organizacyjnych. A teraz już idziemy do sklepu i wam pokażę wszystko. Z tego, co widziałem na YouTubie, jakieś tam odcinki, to nowe blueprinty są podobno. W ogóle, czy tu coś mamy? Samil? Sawmill chyba powinno, nie wiem, nieważne, ale tutaj chyba się nic nie zmieniło z tego, co widzę. Dobra, ale z blueprintów. Z blueprintów mamy tak. To jest chyba nowe. No, gruby płot, tego nie było na bank. 80 kosztuje, żeby kupić i dwa drewna jest potrzebne. A na ten też 82. Okej, tu chyba nic nie mamy. O, tutaj mamy teraz drzwi większe. Gdzie to są zwykłe drzwi. A dodali jeszcze takie połowiczne drzwi. I takie <laughs> fat door, że grube drzwi. Dobra, wiecie co? Ja kupię to i zaraz obczajmy, jak to wygląda. 80, cyk. Tak, oczywiście chcemy kupić. No, halo? No. A, dobra, dodano. Jeszcze to kupimy. Half door.
Ej, fajnie by było w sumie, jak to są takie, wiecie, na przykład do połowy drzwi. Jakieś furtka czy coś takiego, wiecie, do domu. Dobra, i jeszcze kupimy to. I zaraz sobie to przetestujemy wszystko. No to kupujemy, kupujemy. Yes, of course. Dobra, cyk. Blueprint added. O. Okej. I teraz zobaczymy, jak to wygląda. Czekajcie, tu mamy to. Aha. Aha, okej, okej. Czekajcie, pójdziemy do światła. Czyli to jest takie małe. Takie malutkie to jest, to nice. To nieźle. Nieźle. Taki malutki płotek. Dobra, tu weźmiemy te half door. Czy to są po prostu połowiczne drzwi? Tak, to jest idealnie połowa drzwi tych zwykłych. I jeszcze sobie weźmy te fat door. O, aha. To są... Nie, ej. Co jest? Aha, bo fat door to są te. Dobra, a ja wtedy brałem half door. O, no tutaj już mamy <laughs> sporą różnicę. Czekajcie, bo to są prawdopodobnie... To są podwójne drzwi. No. To jest wielkość podwójnych drzwi. Z tego, co widzę. Ej, w sumie fajne, bo... No, ej, zarąbiste. Bo można sobie to podłączyć jakoś i wiecie, i bramę garażową z tego zrobić po prostu. Odwrotnie to postawić. I brama garażowa wyjdzie. Ej, sztos. Fajnie, fajnie, że na coś takiego wpadli. Dobra, wiecie co? Ja jeszcze tutaj sobie zbiorę drewno, spróbuję to zbudować i zaraz się widzimy, jak to już zbuduję. Dobra, ja już sobie przerobiłem tutaj drewno. No i teraz zobaczymy, ile tego drewna jest potrzebne na to wszystko. Te są z tych najmniejszych patyków, bo ja to robiłem z tego zwykłego drewna, tych najpopularniejszych. Te najmniejsze są ze zwykłych patyków. Te mniejsze są z tych takich średnich, a to jest z tego największego. Dobra. Tutaj, aha, na raz. No w sumie nie ma co się dziwić po takim małym tym W takim malutkim to nie ma co się dziwić, że naraz to się robi. O, tutaj trzeba... To zajmuje połowę. Okej, czyli tak. Dobra, a zobaczymy, czy na takie największe to wejdzie. 60%. O kurczę. No dobra. Tak się, no w sumie normalnie się otwierają te drzwi. O, kolega tutaj pozdrawia. Oho. Jakiś jeszcze kolejny wszedł. O, tak, pozdrawiam was, koledzy. Nie wiem, żartuję, tak naprawdę ich nie znam. A, łe, ale dźwięk. Dobra, ja to rozwalę, nie? Bo po co mi to w sumie? Nie przyda mi się. Ej, nie wiedziałem, że jest taki dźwięk rozwalania, <laughs> lol. Myślałem, że to jest tylko do wybuchu dynamitu. Czy do wybuchu dynamitu jest inny? Nie pamiętam w sumie. No, także to by było chyba na tyle w tym odcinku. Taki odcinek z update. A, jeszcze podobno dodali też jakieś nie blueprint, tylko Game Passy jakieś nowe. Ale ja nie wiem, gdzie w te Game Passy się zupełnie wchodzi, więc tego wam nie pokażę niestety. No, ale z tych blueprintów to chyba wszystkie wam pokazałem nowe. No i oczywiście, jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Zapraszam was na mojego Discorda, do donate'ów was zapraszam. Link macie do tych obydwu rzeczy w opisie. No i polecam moje jakieś inne filmiki, na przykład nową serię od biedaka do drwala, albo odcinki jakieś jak kopiować siekiery, czy coś takiego. Dobra, ja kończę odcinek, widzimy się w następnym i do zobaczenia, elo!